No witam serdecznie, z tej strony dejson. Gramy sobie dzisiaj w Build Battle, jest ze mną dejson. Hej! I w tym odcineczku chciałbym was jeszcze zaprosić przed rozpoczęciem na mojego snapa, na którym będziecie mogli znaleźć wszelkie nowości dotyczące odcinków oraz mojej codzienności. Także chyba będziemy budować sobie jakiś tutaj diamencik czy coś. Jakiś brylant. No a ja wam poopowiadam tutaj też troszeczkę, bo mamy dzisiaj do pogadanka. Także pierwszą rzeczą jest to, że możecie zajrzeć w opis, tam jest mój Instagram i tam, no tak jak już wspomniałem wcześniej, znajdują się różnego typu nowinki dotyczące tego kanału. Także jak już przeszliśmy po Instagramie, to teraz można powiedzieć jakieś bardziej organizacyjne sprawy. A więc pierwszą sprawą będzie to, że niedługo w Warszawie odbędzie się MCS, czyli taki pewien rodzaju event, na którym będę brał udział. Będziemy tam grali jako drużyna Craftcore'a. No i myślę, że będzie dosyć zabawnie, także jeśli ktoś będzie chciał przyjść pooglądać, czy pograć, czy zbić pionę, czy cokolwiek, także zapraszam bardzo serdecznie i myślę, że będziemy mogli się jakoś tam zgrać. Będziemy w koszulkach craftcore'owych, także raczej będzie nas bardzo łatwo rozpoznać. No i ogólnie to tyle dotyczące tego eventu. Oczywiście jeszcze będzie on miał miejsce w takim dniu jak 27 kwietnia, czyli zaraz po zakończeniu roku klas maturalnych, także no, można powiedzieć, że dosyć szybciutko. Także zapraszam Was na niego bardzo serdecznie, jeśli ktoś będzie miał ochotę. Kolejną sprawą jest to, że w następnym odcinku pojawi się Q&A. Także jeśli chcecie coś o mnie wiedzieć, czy cokolwiek się o mnie dowiedzieć, zapytać, zapraszam do pisania w komentarzach waszych pytań oraz to, czego chcielibyście wiedzieć. Oczywiście nie będzie na tym mojej kamerki, jako iż mój sprzęt mi na to jeszcze nie pozwala, ale no już w najbliższej przyszłości myślę, że damy radę coś w stylu jakiejś tutaj kamerki ogarnąć, czy może w jakiejś tam najbliższej przyszłości, no ale to jeszcze niestety nie teraz. No, coś tutaj zbudowaliśmy, piękny pierścionek, który na pewno się bardzo wszystkim spodoba, ale nieważne, nie o to chodzi. A więc tak, mamy sprawę MCS-ów załatwioną, mamy sprawę Snapa załatwioną. Ja tutaj coś pobuduję, jakieś głupotki jeszcze dookoła. I kolejna sprawa jest taka, że strzelamy sobie konkursik. Tak, konkursik, strzelimy sobie konkursik. Jako iż mój skin już taki troszeczkę jest zbyt rozchwytywany, że już tam nawet ma go, czy mój skin w cudzysłowie oczywiście, ma go 2000 osób, także no wypadałoby coś tutaj zmienić na pewno.
Także konkursik na skina do wygrania będzie, zależy co kto będzie wolał, bo wiem, że są ludzie też z Craftcore'a na kanale, także będzie do wygrania, myślę, że jakiś może VIPek, albo jak się uda, to będą jakieś skrzydełka, może pakiet Craftcore'a, czyli te skrzydła, które mam na sobie oraz ten mieczyk, który był, także myślę, że dosyć spoko. A dla ludzi, którzy nie są zainteresowani pakietem Craftcore'a, to myślę, że można tutaj jeszcze załatwić jakiś konkurs, nie wiem, możemy jakiegoś PSC może załatwię czy coś, zobaczymy, co kto woli, co kto lubi, będzie można sobie wybrać jakąś nagrodę do wyboru, do koloru oczywiście. Także to chyba tyle z nowinek, także myślę, że możemy się skupić na jakimkolwiek budowaniu. Także tak jeszcze raz, Snapchat w opisie, MCS też będziecie mieli linka do tego wydarzenia, 27 kwietnia. No i jeszcze ten konkurs na skina, no i oczywiście Q&A, jeśli ktoś będzie zainteresowany oczywiście wzięciem w nim, Boże, jeśli ktoś będzie zainteresowany moją osobą, to zapraszam do zadawania pytań. Oczywiście na każde postaram się odpowiedzieć. W miarę oczywiście sensowności tych pytań, no bo w końcu też, no przecież nie będziemy odpowiadać takie pytania, jak na przykład jaki mam rozmiar buta. No ale jeśli chcecie, to w sumie też możecie takie zadać, to zobaczymy, co da się zrobić w takiej sytuacji, ale myślę, że postaram się odpowiedzieć na każde z zadane przez was pytań. Także no, z nowości, chyba z spraw organizacyjnych to byłoby na tyle. Także teraz możemy skupić się troszeczkę bardziej na Build Battle'u, bo tu już się nam czas kończy z tego co widzę. No, pewnie zapytacie, dlaczego jestem dzisiaj sam. No, jestem sam, ponieważ dzisiaj czeka mnie jeszcze randeczka z matematyczką moją kochaną. Także nagrywam to jak najszybciej i po prostu nie chcę marnować swoją osobą, że tak powiem, innym czasu. No, w końcu dzisiaj to muszę jakoś to w miarę na szybko wrzucić, także moja piękna budowla została zakończona. Nie wiem, czy wstrzeliłem się w temat, mam nadzieję, że tak. O, widzę, że się wstrzeliłem jak najbardziej. No, tutaj chyba koleżka się nie napracował na 2 minuty, tak samo jak ja, więc damy mu okejkę. Niech się chłopak cieszy, DJ Slurpee. Jesteśmy dalej, co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest, ale damy okejkę, bo okej. Tu mamy pierścionek. Ten taki widzę, że ładny w tym jakimś takim, tych opakowaniach, co są zazwyczaj. To też możemy dać okejkę. O, jest tutaj oczywiście najlepsza budowla. Pierścioneczek taki tutaj dookoła wszystko. Widzę, że bardzo dużo pupów tutaj <laughs> wlatuje, ale serduszka nie dobudowałem tutaj jeszcze po bokach, wyszło takie płaskie trochę. Co jest napisane tutaj? No to właśnie tutaj się dowiedziałem, co jest napisane.
No nie wiem, dam pupa? Nie wiem, co tutaj jest. Crazy Wood Man. O proszę, a co to jest? Jakiś tutaj chyba jacuzzi z panią. No ale damy okejkę, bo chociaż się napracował z tą rzeźbą taką fajną. No tutaj damy pupa, chociaż przynajmniej coś chłopak zbudował. Takie serduszko, jak widzimy z góry. <clears throat> No ale jest humor gituwa. Także możecie jeszcze napisać... Super pup. Możecie napisać w komentarzu jeszcze, jak tam dzisiaj minął wam dzień. Mamy dzisiaj czwarteczek, także już prawie weekend. No a jak weekend, to humor gituwa. No i oczywiście pojawi się jeszcze dzisiaj albo jutro ankietka odnośnie tego, co chcielibyście widzieć na weekend. O, to jest ładne, daje guda. Co chcielibyście widzieć na kanale przez weekend, no i ile filmów. Może 2-3 filmy może się uda. Nagrałbym wtedy jakoś tak w miarę na zapas, żeby się udało. No i myślę, że byłoby całkiem <laughs> spoko, tak jak właśnie teraz ta budowla. Dam tu epika nawet. No, proszę państwa, kto wygrał? <laughs> Mamy to! Pierwsza giereczka wygrana, patrzcie, 30 na no, no, no. <laughs> A więc dobra, pierwsza giereczka wygrana, więc zagramy jeszcze jedną arenkę i do zobaczenia na kolejnej arence. Bye, bye! A więc witam na drugiej arence. Budujemy ogród warzywny, także no, tak średnio bym powiedział, ale jakoś damy radę. Więc zaczniemy może od czegoś takiego. Zaczniemy od jakiegoś ogrodzenia, mi się wydaje. To będzie chyba najbardziej rozsądne. 7, 8. A więc tak, ogólnie chciałbym tutaj z tego miejsca pozdrowić kilka osób. Będzie to oczywiście Paulinka, która dzisiaj dorwała mnie na najlepszym snapie oczywiście Dej Podłoga Son, którego będziecie mieli w opisie, więc zapraszam serdecznie, jeśli chcecie uzyskać również pozdrowionka na odcinku. Chciałbym pozdrowić mojego serdecznego znajomego Busia, który stawiał mi i Marcinowi serwery, jeśli jak nie było jakichś ludzi, którzy mogliby nam je postawić, także dziękuję Ci bardzo, Busio, serdecznie i tutaj ciepłe pozdrowionka dla Ciebie przesyłam. No i chyba z pozdrowień to na tyle. Jeśli chcecie być pozdrowieni, zapraszam oczywiście, tak jak mówiłem, <clears throat> na Snapchata. Ale język mi się dzisiaj plącze, ale no niestety humor niezbyt gituwa, przez to, że dzisiaj jestem jeszcze przed matematyką, także no boli mnie bardzo serduszko. Jeśli też nie lubicie matematyki, możecie zostawić łapkę w górę, ale to oczywiście nikomu nie musicie mówić, żeby nikt się o tym nie dowiedział, bo nikt nie musi o tym wiedzieć, tak? Tak, a więc dobrze. Budujemy. O, nawet chyba wyjdzie nam w miarę wymiarowe, więc nic, tylko się cieszyć. Tylko jeszcze trzeba... O kurde, no dobra, trudno, niech będzie na takiej wysokości. Nawet może być ta jedna kratka niżej, whatever.
Wiem, ogroda. Dobra. No i oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby pozostać na dłużej na tym kanale, jeśli te materiały ci się podobają. Tak, także niedługo będą vlogi, może jakiegoś jeszcze vloga z MCS-a zrobię. Tylko zobaczymy, nie mam żadnego aparatu, chyba że jakiś wykombinuję ewentualnie od jakiegoś znajomego czy coś. No chyba że nagram telefonem <laughs> i będzie jakość, jakbym do was mówił i nagrywał krótkofalówką. No ale dobra, to mniejsza o to. Teraz nie zajmujemy się MCS-em, teraz zajmujemy się Build Battlem i naszym ogrodem, jeśli chcemy wygrać drugą arenkę z rzędu, bo już tutaj pierwszą nam się udało, pomimo tego, że zbudowaliśmy jakiś syf. Tu będzie jakieś większe skupienie. I jest kurde muzyczka minecraftowa, więc zastanawiam się, czy jakąś muzyczkę jeszcze w tło wrąbać, chociaż no zobaczymy. Wydaje mi się troszeczkę, że mogę nie zdążyć. Zostały 2,5 minuty, a ja dopiero kończę. No dopiero jestem w 3/4 ogrodzenia, więc troszeczkę słabo. Cyk, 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 cyk. Kurde, no troszeczkę słabo z tym czasem. Tutaj możemy to wyjść, wypaść. No i zobaczymy, może coś się uda. Postawię jakieś NPC-ty i zrobię zwykłe grządki. O! Nie będę robił jakichś wielkich, nie będę robił jakichś wielkich tych. To będzie takie wielka, ogromna farma z minimalistycznymi ludźmi, którzy ją uprawiają. To jest dobry pomysł. Tylko będę musiał w miarę się pośpieszyć z zrobieniem NPC-ów i zrobieniem, kurde, tutaj ozdobień. Bo zostały niecałe 2 minuty, więc coraz mniej czasu. Hop, hop, hop. I hop, hop, hop. Dobra. Ogrodzenie mamy. Teraz musimy grass bloki strzelić tutaj. Options, hop, plot flow. Będzie taki, hop, dobra, mamy to. Teraz tak. Czy potrzebujemy coś jeszcze stąd? Music Manager, Banner Builder, Plot Biome, Plains, o. Aha, czyli to już jest Plains. No dobra, super. Plot Time, Plot Weather. Można zrobić, że będzie padało. Bez burzy oczywiście. I teraz musimy strzelić sobie szybko ziemię hołem. Ulala. Coraz mniej czasu. Tu, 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 tu. Troszeczkę możemy chyba nie zdążyć, tak mi się wydaje. Bo troszeczkę za długo mi zajęło. Chyba troszeczkę za długo mi zajęło to pielęgnowanie tych pól. Kurde, gdybym miał więcej czasu, byłoby o wiele lepiej. Tam jeszcze wyjechałem, no trudno. Potrzebuję NPC-ów jak najszybciej. NPC. Niech będzie jakiś knight, o. Tu drugi.
No i dupa. Horse. Może się uda. A, <laughs> osioł jeszcze się zdążył, dobra. Zdążyliśmy osła strzelić. No i proszę bardzo, co my tu mamy. Kurde, ładne marcheweczki. Damy tutaj okejkę. Albo nawet gooda. Ktoś się napracował, dajmy gooda. No to chyba zasługuje na pup, przynajmniej się ruszył do budowania, no ale no tak. No tak średnio bym powiedział, że chłopak się napracował. No jednak myślę, że mógł zbudować coś więcej. Tu mamy domek farmerski rozpoczęty do budowania razem z farmami. Także no, całkiem, całkiem damy... Oj. O, no i moje niestety nieskończone. Także już tu widzę, że tu raczej będą jakieś same pupy chyba. Niestety tylko płot zdążyliśmy zbudować. No ale trudno. No tu mamy trzy warzywka, marchewkę, nawet dwie. Jakiś nieznany tutaj, nieznane warzywo, damy okejkę. No tu mógł się chłopak troszeczkę napracować, ale widzę, że chyba ktoś tutaj lubi marchewki. Marchewki mamy dookoła, także damy okejkę za napracowanie się. No i no to już fajna szklarnia. Tutaj damy good. Dam tu good, naprawdę fajnie to wygląda. Jak na taką ilość czasu, to naprawdę to wygląda świetnie. No, miała być troszeczkę farma, ale mamy tu pixel arta, no ale damy ok. Dam ok za napracowanie się, naprawdę fajnie tutaj zbudowane. No i mamy kolejną farmę, na którą chyba <clears throat> nikt się chyba za bardzo nie napracował. NPC-ty widzę lewitujące. Damy pup na zachętę, tak? Pup na zachętę. No i tu mamy faremkę taką troszkę prostą w sumie. Tylko zaorał pole i nic więcej w sumie. No nie wiem, pup, nie? Się chyba nie napracował. No tak, myślałem. Moje 10. miejsce. <laughs> Na 10 osób chyba niestety nieskończone. Ale Reso wygrał, no możemy napisać GG. Gratulacje dla gracza Reso. No i tutaj bardzo ładna szklarnia. No ale to byłoby na tyle w tym odcinku, także dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach, a więc trzymajcie się i bye bye!